Jak co rok, dziś akcja również nam się udała, zainteresowanie jest duże, myślę, że nawet większe, jest dużo nowych osób pierwszorazowych, ludzie sobie przekazują i myślę, że się to będzie rozwijało dalej.
Wspiera Pani orkiestrę?
Tak, właśnie koleżanka mnie namówiła, żeby dzisiaj przyjechać, żeby oddać krew i pomóc.
Jak często oddaje Pan krew?
6 razy w roku.
6 razy w roku. A dzisiaj zdecydował się Pan ze względu na?
Ze względu na orkiestrę, no i akurat czas przyszedł, że można oddać.
Super, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Jak często oddaje Pan krew?
Oddaję regularnie, tak jak powinno się oddawać. Co 3 miesiące, co 2.
A na orkiestrę?
Co roku.
Zawsze Pan wspiera nas.
Wspieramy, tak.
Super.
Razem z żoną, a żona w tym roku już nie może.
<laughs> Dziękujemy. Jak często oddaje Pan krew?
Pierwszy raz.
Pierwszy raz i akurat podczas 29. finału.
Oczywiście.